To dzisiejsze moje kazanie brzmi: dopuśćcie swego Boga wszędzie. Absolutnie wszędzie. Są to słowa Pana Jezusa z 15 lutego 2012 roku. Jestem dla was tak otwarty, tak jasno mówię wam o tym, czego pragnę. Bo Bóg pragnie miłości. Dzisiaj zobaczyliście w Ewangelii. Magdalena dopuściła Pana Jezusa w swoje brudne całe życie. Otrzymała nieprawdopodobny dar miłości. Wyprzedziła świętego Jana. W tym darze miłości później pokazała wielką klasę po zmartwychwstaniu. Była jedyna, która nie zwątpiła. Rybacy poszli na jezioro, powracali, pozostawiali, a ona poleciała do grobu, bo wierzyła, że jej Pan żyje. Choć wszystkiego mogę dokonywać sam, nie potrzebuję nikogo, aby mi pomagał. Ogromną rozkoszą jest dla mnie dzielenie się wszystkim, co mam. To jest ten wymiar naszego lokowania ludzkiego w przestrzeni z Bogiem. Bóg chce się z każdym z nas dzielić. Chce widzieć naszą radość, radość małych dzieci, krzątających się, skaczących koło Ojca, proszących, nudzących i przemieniających się. Chcę obarczyć duszę moimi darami. Chcę, aby stała się pełna błogosławieństwa. Pamiętacie scenę zwiastowania, jakie wypowiedział słowa Pan Jezus Matce Bożej? Pełnaś łaski. Bóg chce nad tobą dokonać takiego samego wydarzenia, aby twoja dusza stała się pełna łaski, pełna Bożego błogosławieństwa. Jaką przykrość sprawiają mi ludzie, którzy nie pozwalają mi się obdarować.
I tu was pocieszę, mówiłem to wiele razy. Te niewykorzystane dary przez ludzi, którzy się nie pozwalają Bogu obdarowywać, idą wszystkie do skarbca Matki Bożej. Nudźcie ją. Jej przedstawiajcie. To są niebotyczne arsenały łaski i błogosławieństwa Bożego oddanego do dyspozycji Matki Bożej. Jestem jak ojciec, który opuścił dom, ale pełen tęsknoty śle podarki z daleka, nie mogąc inaczej wyrazić miłości do swoich dzieci. Moje dzieci jednak nie chcą ich przyjmować i zapomniały o swoim ojcu, który je tak kocha. Mała, najmniejsza dusza, która nic nie ma, co mogłaby mi zaoferować, jest moją największą radością, bowiem do pustego naczynia mogę włożyć najwięcej darów. Dzieci, Magdalena nie miała dzisiaj nic. Przynosi Bogu swój gnój. Co się okazuje? Bóg wlewa najwięcej. Dlatego jaka tu jest zachęta, jakie tu jest ogromne wsparcie dla was, moi drodzy, abyście się nie bali spowiedzi, dla tych, którzy latami są daleko. Ty idź do Boga z tym swoim nic, z tym swoim gnojem. On mówi, że wleje w ciebie jak najwięcej, bowiem do pustego naczynia mogę włożyć najwięcej darów. Bo taki człowiek najwięcej rozumie. Czyż nie? Czysta miłość bez domieszek miłości własnej jest najpiękniejsza. Czysta miłość bez domieszek miłości własnej. Tą całą swoją miłość własną Magdalena zostawiła przed wejściem do domu Szymona. I tam się zanurzyła w czystej miłości. Czekam, aż opróżnicie wasze serca z miłości własnej, ażebym mógł was wypełnić. Tu będzie Pan wyjaśniał. Mamy pokusy. Już taką działkę Bogu ustąpimy, taką, ale są jeszcze te nasze, Panie. Pozwól, żebym ja był tu królem.
Duszo najmilsza, pełny jestem łaski i cierpliwości wobec Ciebie. Nie spieszę się, wychowując Cię dla siebie. Jestem pobłażliwy, skory do pochwał, bo poddajesz Twoje plecy pod pręgierz, a Twoją duszę wystawiasz na udręki. Czyż nie sprawia mi radości ogołacanie Cię ze wszystkiego? Magdalena pozbyła się całego swojego światu. Dziś to ma mniejszy wymiar w naszej społeczności cywilizacyjnej, ale tego typu gwiazdy jak Magdalena przez wieki to były centrum życia społecznego. W XVI wieku takich Magdalen urzędowych w Rzymie na 50 tysięcy mieszkańców było 4000. Co potrafił usakralizować świat i Kościół. Dlatego ta bitwa jest przeogromna. I stąd Bóg jest tak pobłażliwy, tak cierpliwy w edukacji. Natomiast w tej edukacji prowadzi proces ogołacania cię ze wszystkiego, co stanowi twoją miłość własną. Stąd Bóg mówi, gotów jestem odebrać ci wszystko, co kochasz, aby zaprowadzić cię na miejsce twego przeznaczenia. Wiecie, jakie to jest bolesne nieraz dla was? Dla mnie? Wiem, że to kochasz. Zabieram ci, bo w mojej ocenie to ci jest już niekonieczne do zbawienia. Im mniejsza jest dusza, im mniej obciążona przywiązaniem do rzeczy stworzonej, tym dalej może zajść, zmierzając ku wieczności. Porzućcie zbędne balasty. Czym są te balasty? To wasze troski, troski o przyszłe dni, o wydarzenia, które mogą nastąpić, słowa, które trzeba wypowiedzieć, o spojrzenia ludzi, którzy będą wam przychylni. To tylko Bóg pokazuje w wymiarze duchowym te nasze balasty, bo jeszcze istnieje balast materialny, który nas też cały czas dołuje.
Jakie to jest istotne. Troski o przyszłe dni, o wydarzenia, które mogą nastąpić. Tak się już cieszę, że się uspokoili, że już nie macie problemu końca świata, jak to będzie wyglądana, jaka fala będzie, które państwo pierwsze, które coś gdzieś tylko chore. <laughs> Takie chore. Te, ile mi przyprowadzasz ludzi do Boga? Hej, ilu mi nawróciłeś? Ty chcesz gabaryty, zniszczenia, cyfry? Facet, ty jesteś od szatana. Boga interesuje twoja dusza i tłum, który ty prowadzisz za sobą do zbawienia. A ty tego nie masz. W tej chwili, jeśli ktoś się na pustyni pojawi, to go będę brał do kaplicy, znacie mnie, otworzę beczkę i będę go kropił wodą. Że powiem, mam otworzyć kaplicę, będę go kropił tu wodą święconą. Zobaczycie. Proszę księdza, mnie interesuje. Kimże ty jesteś, że ciebie interesuje, czy ksiądz to wie? Jak? Coś ty tu z nieba przyszedł? Bóg nie wie? Ty musisz wiedzieć. Uczyńcie wasze dusze lżejsze o troskę o świat, w którym żyjecie, o miejsce, w którym mieszkacie, o plany, które powzięliście, o ludzi, z którymi wiążą was uczucia. Dlatego to wszystko nas, moi drodzy, pochłania. Pokazywałem wam tekst jednej mistyczki ze mszy świętej kapłana. I opisuje, że kapłan był przy ołtarzu, moi drodzy, odprawiał mszę świętą, ale ani razu nie był przy ołtarzu, bo był u myśliwego, był w barze, był na tańcach, był u przyjaciela, no bo cały czas te troski tu go gryzły. Dlaczego was tak świerzbi modlitwa? Dlaczego się wam tak w kościele spieszy? Dlaczego bijecie brawa kapłanom, którzy odprawiają niedzielne mszy święte 30 minut? Bo jesteście obciążeni troskami o świat. Czy ja zdążę dziś coś na obiad ugotować? Ległabym sobie tego dnia. Film bym oglądała. Pojechalibyśmy gdzieś do baru. Przywiązania do ludzi, z którymi nas wiążą nasze uczucia, sprawiają, że nie ma czasu dla Boga, nie ma szans dla wymiaru ducha. Czasami poproście swojego anioła stróża, aby wam dał łaskę, żebyście przynajmniej jedną mszę świętą zobaczyli swoją, gdzieście byli podczas tej mszy świętej. Jak troski świata nas przywalają.
Oddajcie mi wszystko, co może odciągać wasze myśli ode mnie. Dziś mówiłem, proście Ducha Świętego, żeby wam porwał te myśli. No bo później się okaże na filmie z niedzielnej mszy świętej 16 Pani Basiu, że no mamy 90 minut, my są na łące, przy grabiach, przy traktorze, przy dziecku w szkole. Albo na polowaniu, albo my borówki zbierali, albo my robili kompoty z truskawek. A nie daj Boże, jak cię zaatakuje szatan się przyjdzie, wyłączyłam żelazko, czy nie wyłączyłam? Czy wyłączyłam gaz z zupą, czy nie? No to już cała msza święta będzie w gorku lub przy żelazku. Oddajcie mi wszystko, co może odciągnąć wasze myśli ode mnie. Jak wam już brakuje ofiar dawanych aniołowi stróżowi w czasie ofiarowania, no to takie bitwy mu też dajcie. To też powiedzcie Panu Bogu, że Panie Boże, wybacz, znowu byłem u kowala, znowu poszłam do tanich ciuch i pół godziny myślałam, czemu tej sukienki nie kupiłam, a jednak ona taka ładna. To jest ofiara, rozumiecie? To jest twoja bitwa. Bóg mówi, dajcie mi to wszystko. Sprawię, że wszystko, co oddacie mi, będzie bezpieczne. Sam mam pieczęć nad wszystkim, co zostało mi ofiarowane. Tu was ćwiczę. Masz problem z chłopem? Ofiarowałaś Bogu? Już problemu nie może być rozmyślenia znowu. To Pan Bóg jak cię czepnie dwa razy, to możesz dwa razy gorzej. To się Jest Pan Jezus mówi, mam pieczę nad wszystkim, co mi zostało ofiarowane. Co będzie z moją córką? Czy się ożeni? Czy znajdzie dobrego męża? Mija 5 lat, ma 20 kilka lat, a mama cały czas w kółko to samo. No to Pan Bóg mówi, babo, tyś jest tu Bogiem. Ofiarowałaś? Ofiarowałaś. To ja mam pieczę nad tym, a nie ty. Dlatego my są tacy przed Bogiem tacy nieznośni, tacy natarczywi, użyłbym mocniejszego słowa, żeby zrozumieć, jak my durniasto postępujemy przed Nim, a On daje konkret. Poprosiłeś, ofiarowałeś.
To już jest klepnięte. Ja mam nad tym pieczę. Będzie problem. Bo Panie Jezu, jednak żeby Stasiu spod grapy był mężem mojej córki. No i Stasiu spod grapy, a Pan Bóg se upatrzył Józia od Betleja. No i mamy znowu problem. Czemu Józiu od Betleja? No i znowu w kółko. I okazuje się, żeś odebrała łaskę dziecku. Bo nie chciała, miałaś cię, to i Józia od Betleja nie ma i twoje dziecko dalej chłopca nie ma. No i mamy ciągle to samo w kółeczko. Nie dzielcie swego życia na rzeczy, które ofiaruje się Bogu i resztę na rzeczy i dziedziny, w których obawiacie się mojej interwencji. To my znamy siebie, to mamy te poletka tak poustawiane. Panie Boże, w tej materii to ja najlepiej wiem. A ja to najlepiej wiem. No i wynocha. Dopuśćcie Boga swego wszędzie, absolutnie wszędzie. Nie zostawiajcie sobie tego małego pokoju, komnaty zaryglowanej przed waszym Bogiem, aby nie wszedł i nie odebrał wam również tej ostatniej wolności, własności, przepraszam. Teraz rozumiecie żertwę ofiarną. Przynosisz wszystko, to mi się Bogu, aż to trzeba było, musiał mnie też urodzić. Twój kapitał zero. Nie wolno się pytać, żadnych pytań, żadnej chwały swojej sługa nie uzyska. Kapujecie? To ja was, dzieci, to ja was nie trzymam krótko, to ja jestem laksysta wobec was. To, co żąda od nas Pan Bóg. Czasami się nie dziwcie, że zareaguję, jak wydaję ostre polecenie, koniec. Słyszałam, że tak, ale tak. O, no to, rozumiecie, fabryka musi być. Jeśli bym nie nastąpił, to następna Stefcia, która słyszała taką reakcję, za tydzień zaatakują mnie w 5. A tak, super się boją, że nawet jak grabią, to nie usiadną, bo by krzyknął ksiądz Piotr. I tak działa ten system. Będą padały, ma przyczynę siadnięcia, nie siądzie, bo 5 wokoło woła, dostaniesz strzała, jak siądziesz. Chcę mieć wszystko, chcę wejść wszędzie, chcę pełnego oddania. Jestem święty, nie bójcie się, że ze mną przyjemności przestaną być przyjemne, a wolność zmieni się w niewolę. To jest taki podstawowy lęk. Panie Boże, Ty wiesz. Ty wiesz, jak ja lubię ten pokoik.
Panie, tyle bab, mam swoją, ale wiesz, ta jedna, panie. No na miliardy bądź tolerancyjny, nie chcę wszystkie, tylko tę jedną, ty wiesz. A tu Bóg mówi, wszystko, wszystko ci zabiorę. Ja jestem wolnością i rozkoszą. Poprowadzę was na wyżyny, mówi Bóg. Ale większą nad wszystko, co znacie. Dzieci, uwierzcie, to zakochywanie się w Bogu jest boskie. Człowiek staje się jak małe dziecko. Dusza skacze. Ciało może być słabe, ale tu to dzieci, to człowiek czuje, że za chwilę się uniesie, rozumiecie? Że o mało co dogonimy świętego Józefa z Kupefurtu, że będziemy mieli start pionowy i będziemy latali w radości ducha nad światem. Bóg nas podniesie, nasz fizyczny wymiar. To jest coś nieprawdopodobnego. Wasze dusze są stworzone do większej rozkoszy, czego możecie doświadczyć poprzez zmysły. W rzeczy samej wasze zmysły odgradzają was od świata rozkoszy i szczęścia przeznaczonego wam na wieki. Wasze oczy i uszy czynią was niewolnikami, czynią was ślepcami, ogłuszonymi. Dlatego taka bitwa jest teraz o wasz wzrok. Cały system medialny, obrazowość, krótkie informacje, cała technologia, żeby was tu zablokować. Nie czujcie się szczęśliwi, jak rozpoczęliśmy blokadę, bunt przeciwko telewizji, radio. Ja już 3 lata przeszło, 4 nie słuchałem radia, rozumiecie? Telewizji zero. Dawniej wiadomości, dzienniki, co się wydarzyło. Chińczyk skoczył, czy nie skoczył, Japończyk wyskoczył, czy nie wyskoczył, Filipińczyk zjadł rekina, czy nie zjadł rekina. I to było codziennie podstawiane. A teraz jest druga strona. Poprzez przestrzeń zmysłów Bóg wprowadza dzieci w takie rozkosze, w takie przestrzenie szczęścia, że oni się drżą, ich krew zalewa, a my się śmiejemy. Rozumiecie? Rozumiecie tą scenę z czasów rzymskich? Jakże oni mogą być pożerani przez lwy, oni są uśmiechnięci i psalmy śpiewają. W rzeczy samej, córko, tak jak świat zmysłowy przesłania świat ducha, tak zmysły przesłaniają prawdę. Człowiek duchowy przystosowuje zmysły do służby duchowi. Ogołaca je i ujarzmia, aby nie przekraczały swoich funkcji i nie mamiły umysłu i serca. To jest logiczne. Kiedy się wam zaczynają najczęściej problemy z sercem? Kiedy za dużo tłuszczu wprowadzicie w siebie.
Bo dodatkowe przestrzenie, które muszą być dotlenione, dokrwione, dodatkowa waga. Kapujecie? To jest, tak samo jest ze zmysłami. Trzeba je oczyścić z tego wszystkiego, wprowadzić świat ducha i one nagle stają się przestrzenią poznawania nowych rozkoszy i przyjemności. Przyjemności, rozkoszy w Bogu. Człowiek cielesny pozwala ogłupić się swemu ciału i zmysłom, także spełniając ich żądania, oddaje swe ciało i duszę pod panowanie demona. Moja córko, człowiek nie może poznać, jak jestem dla niego upragniony z powodu grzechu, który oddziela go ode mnie. Amen.